Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Wiecie, co robię? <laughs> Zdjęcia krajobrazu. Krajobraz to cała przyroda i budowle, które wyróżniają się na danym terenie. Są to góry, skały, strumienie, rośliny czy zabudowania. Dosłownie wszystko. Jego częścią też jest niebo. Stanowi bardzo ładne tło do zdjęć. Na przykład zdjęcie nad morzem będzie wyglądało tak, że w połowie będziecie widzieć niebieską albo lekko zieloną wodę, a w połowie będzie to niebieskie niebo. W górach z kolei niebo będzie pięknym tłem dla ciemnobrązowych skał. No dobrze, ale zastanawialiście się, dlaczego niebo ma taki piękny kolor? To dziś odpowiem na pytanie, dlaczego niebo jest niebieskie? Za niebieski kolor nieba odpowiada światło. Tak, tak. Światło, które dochodzi do nas ze słońca, ma kolor biały. Ale wyobraźcie sobie, że białe światło składa się z różnych kolorów. Takich jak ma tęcza, czyli z czerwonego, <laughs> pomarańczowego, żółtego, zielonego, niebieskiego, granatowego oraz fioletowego. Kiedy światło słoneczne dochodzi do Ziemi, napotyka na swojej drodze atmosferę, czyli warstwy powietrza, które otaczają i chronią naszą planetę. Gdy światło słońca przenika przez atmosferę, jest nierównomiernie rozdzielane na wszystkie strony. Jeden z kolorów odbija się od atmosfery najbardziej. Jak myślicie, jaki to kolor? Właśnie tak. To jest niebieski. I dlatego widzimy, że niebo jest niebieskie, bo dochodzi do nas ten jeden kolor. Ale byłoby fajnie, jakby niebo było zielone albo czerwone, co? <laughs> To żegnam się z wami z nieba. Ja latam! Hurra! Latam w końcu! <laughs> Pa, pa! <laughs> Jeśli ten film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Koguta Rubina. Zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Dlaczego gwiazdy spadają? Dlaczego komary piją krew?